Mamo, tato, obejrzyjmy moją historię przeglądarki. Jak zniszczyć sobie życie w jednym zdaniu? Przedstawia Krzysztof Gonciarz, czytając komentarze na głos. Co, ja nie wezmę? Ja nie skoczę do płytkiej rzeki na główkę? Potrzymaj mi piwo. Kiedyś to było. Kiedyś w końcu zacznie się układać. Wyjdziesz za mnie? Biorę sobie ciebie za żonę. Skoro jesteśmy już po ślubie, to przepiszę na ciebie dom i auto. Oczywiście, kochanie, że twoja mama może z nami zamieszkać. Ogłaszam stan pandemii. Przyznaję się do popełnienia zarzuconych mi czynów. Jutro to zrobię. Widzicie? Leniuchy. Po co mi studia? 2K na rękę to jest dobry pieniądz. Mam chleb, jedzenie, dom. Po co mi więcej? Ej, jesteś gruba. Słuchaj, ty jesteś bardzo sympatyczna. Kurde, no Jolka robi to lepiej. To tylko przyjaciel. Nie wchodź na mój profil, jeśli nie chcesz się masturbować. To nie było mleko. Zostanę w tym kraju, bo ojczyzna mnie potrzebuje. LGBT to jest po prostu ideologia. Skarbie, pakuj dzieciaki, wracamy do Polski. Jebnę sobie swastykę na czole. Głosuję na PiS. Ale PO też jest kuszące. Zostaję w Polsce. Zagłosuję na Bosaka, bo gospodarka. Kocham prezydenta Dudę. Istnieją tylko dwie płcie. Głosuję na Będziecie się czepiać, ale ja po prostu czytam komentarze, mam umyte ręce. Jak będzie jakiś komentarz beka z lewactwa, to przeczytam, tak? Dziadku, głosuję na lewicę. O, widzicie? No w pewnym sensie, nie? No dobra. Ale tylko raz. To ile mam tego wciągnąć? Mam już 15 lat i jestem praktycznie dorosła, idę pić z koleżankami cały weekend. Wejdę w związek z niestabilną emocjonalnie, dużo młodszą dziewczyną z problemami. Co może pójść źle? A, czy ja założyłem gumę? <laughs> Dzień dobry. Czy to technikum leśne? Chciałem złożyć papiery. <laughs> Pójdę na studia medyczne. Mamo, tato, poszedłem na kulturoznawstwo. Mamo, ja nie potrzebuję szkoły, ja zostanę vlogerem. <laughs> Bycie artystą to mój plan na życie. <laughs> Idę na maraton, zapytaj Beczkę. Jeszcze jeden odcineczek. Skończ oglądać Gonciarza. Co kurwa, ja nie zrobię salta? Ej, mordo, patera! To nie jest pandemia, tylko plandemia. Maseczki nas zatruwają! Masz rację. Bierzemy kredyt na wesele na kwiecień 2020. Piękny miesiąc. Te bitcoiny to nic nie będą warte. Kupię sobie pizzę za nie. Weźmy kredyt we frankach. Tata, ile za gieta? Można na przykład zapalić marihuanę. Nie potrzebuję nikogo w życiu. Sprawdzone w praktyce, nie polecam. Nic się nie stało. A po chuj się w ogóle odzywać? Tato, wyrzuć wszystkie płyty Metalliki, AC/DC, Black Sabbath. Od dzisiaj słuchamy tylko braci Pierdolec. Kopię pod siebie. Wpada do lawy. Poproszę sernik z rodzynkami. Kto pamięta taki zespół jak Kult, powiedział wokalista Bayer Full. Rodzino, przyjaciele, wygrałem w Totka. Oglądam Dom X, a nie ekipę Freeza. Ja tylko tak na chwilkę wejdę, zobaczyć, czy ten World of Warcraft to fajna gra. Dobra tam, 1, 2, 3, 4, zajebisty pin do karty. Ja nie wiem, o co wam chodzi. <laughs> Księża potrzebują tych pieniędzy, żeby przeżyć, a państwo chce zdzierać podatki z tych biednych ludzi. Ja nie lubię czytać. Xbox jest lepszy niż PlayStation. Ten tatuaż na twarzy to jest spoko pomysł jednak. Zrobię sobie grzywkę, chyba będę fajnie wyglądać. Ten goryl jest zbyt niebezpieczny, chyba muszę go <laughs> zastrzelić. Harambe.
E no, ten słoik wygląda bardzo solidnie, pewnie nie pęknie. Deutschland über alles! Idę do zakonu. W sumie szczerze to nie wiem, nie mam ochoty wymyślać nic kreatywnego tutaj. Dzięki za komentarz. Ej, no nie dzwoń do elektryka czy hydraulika, co to za problem samemu naprawić? Ja ci zrobię. Powiem rodzicom o mojej orientacji. Co może się stać? Dzisiaj będziemy robić No Water Challenge. Dieta keto to dobry pomysł. Oj, przepraszam. Wystarczy być Marcinem Najmanem. Nie, kopanie leżącego. Czy jest szansa, żebyś wysłała stópki? Głosowałem na Biedronia. O, jest, mamy to. Powiedz mi, internecie, czego nie mówi prezydent Rzeczpospolitej Polskiej?